Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynam od... No, znaczy, nie zaczynam od kłada. Zacznę to ja sobie od wypalania plam na kostce, bo jest bardzo fajna pogoda. Co prawda zimno, ale nie jest wilgotno i kostka jest sucha. Można się za to zabrać, bo zobaczcie, jakie plamy są za mną. Cześć, bandziorku. On zawsze jest taki stęskniony i miauczy. Dobra, bo mi zaraz to z łapy wypadnie. Dostałem jakieś kolejne przesyłki od Holly. Nie jest to żadna reklama. Po prostu wysłali jakieś walentynkowe rzeczy i różowe shakery, ale to mi się podoba, bo zawsze miałem jeden shaker i musiałem go nosić, a teraz mam święty spokój, prawda? Odyn w Hiszpanii. I tak większość tych plam po prostu wywietrzała. Po oleju zostają, ale po ropie, tu widać taki mocny był ciurek, ale to i tak samo się wsiąka. Natomiast co, jak już i tak mam tutaj palnik, tu na przykład są plamy po Pajero, które trzeba wypalić i to wszystko warto zrobić teraz, dopóki jest jeszcze takie, no im świeższe, tym lepsze będzie. Butli z gazem u mnie jest sporo, wszystkie leciwe i to wszystko pójdzie na złom, ale nie wiem, czy przyjmują na złomie i jest duża szansa, że trzeba będzie poodkręcać zawory, dlatego gazu się pozbędę, wypalę, bez sensu to wypuszczać w powietrze. Chyba trochę jednak jest za zimno i dosyć ciężko się wypala, albo tym dużym jest źle, bo zawsze robiłem tym takim małym i on ma zupełnie inny płomień, taki bardziej punktowy i no mam wrażenie, że precyzyjniejszy. No ale szybki timelapse, jak ktoś ma, to to jest najlepszy sposób, żadne chemie, ja już to kiedyś mówiłem, yy, warto sobie czasem tak, wiecie, poświęcić kilkanaście minut i powypalać te plamy i będzie ładnie. Schodzą plamy, ale zdecydowanie dużym palnikiem gorzej. Yy, I przede wszystkim jest za duży wiatr. Zwiewa mi ten płomień, także bez sensu trzeba poczekać. Ostatnio już było siedem stopni na plusie i myślałem, że dzisiaj też będzie taka pogoda, a tu znowu minus cztery. Na szczęście mam co robić w środku i nie będzie to nic innego, żaden nowy projekt, tylko kończę stare, ale tu cały czas mi miga ta żarówka i to widać miganie nawet w kamerze. Doprowadza mnie to do szału. Muszę ją zmienić, bo tam leżą nowe świetlówki. Tak właściwie to samych świetlówek nie mam, tylko mam całe lampy, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby je troszeczkę zdemontować. Cyk, jedna. Tu już kilka tak padło. Te stare, nie wiem ile to ma lat. No dużo to ma lat. Myślę, że koło czterech, może pięciu. Także i tak w miarę wytrzymały. Tutaj na przykład jest jedna świetlówka wsadzona. Ale dobra, teraz wymieniam jedną i wystarczy. Tu są jakieś inne, starsze obudowy. O kurde, teraz leci trochę kurzu. Czy ona się uchyli w jedną stronę? Fajnie by było.
Bo nie chcę całego demontować. Nie, chyba trzeba jednak całe zdemontować. Głównym problemem tych lamp w Smart Ledzie jest to, że te, które mi przyszły, i nie wiem, czy to były takie wadliwe, ale mają te uchwyty takie latające i połamane. I widzę, że w tym jest to samo. To jest takie patrz na mnie i nie ruszaj. No lampą się nie rusza, nie powinno przynajmniej. No ale jakby ktoś szukał takich najtańszych, to się nie zdziwcie po tym, że to będzie taki, wiecie, trochę pod, podchodziło wręcz pod badziewie. Ale świetlówka już z innego materiału. Tutaj jest materiał miękki, zginający się. Tutaj ten plastik już jest sztywny. Nawet nie wiem, czy to nie jest szkło. Takie zimne. To jest szklane. To nawet może będzie trochę lepsze. Pewnie lepiej odprowadza ciepło. Na pewno ma większą pojemność cieplną. Czy to ma jakąś markę? Super L E D, czyli jakaś tam naklejka. No i klasa sama w sobie. Podejrzewam, że to by się dało naprawić. Tu w którymś końcówce jest elektronika i pewnie jakiś kondensatorek tak walnął, że to tak mryga. Ale to kosztuje piętnaście złotych. To nie ma sensu. Te rzeczy rozbierałem względnie niedawno, więc wszystko było na wierzchu. Teraz jest ta gorsza część i ta gorsza część to znaczy, że leżało parę lat i nie wiadomo, gdzie co dokładnie powinno być i w ogóle gdzie co się znajduje. Znalazłem natomiast taki piękny zeszyt od Gryzlaka, malowanie ramy w dziewiętnastym roku, remont góry silnika, tuleja stalowa plus tłok Wiseco w dwa tysiące dwudziestym roku i przejeździło ponad rok. Tu jakiś był serwis dwudziesty pierwszy rok, no i wtedy w dwudziestym drugim by to strzeliło? Coś jakoś za późno, no ale dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi rok quad strzelił i od tamtej pory to wszystko leży w częściach. I to są chyba części od głowicy, które były robione niedawno, jak głowica poszła do regeneracji. Także to jest wszystko z jednego kompletu. I tu są jeszcze jakieś rzeczy. Tu są chyba stare zawory, świeca i termostat. Dobra. Trzeba będzie tak wszystko kompletować i niestety, ale to już jest wszystko no mocno uwalone, jak tu gdzieś tak leży. To są stare ślizgi, to mogą iść tutaj. I masa różnych śrubków. Akurat mam odcinki Kikiego do nadrobienia, to sobie nadrobię. I lecę z myciem wszystkich rzeczy, które gdzieś tam zakurzone były. To muszę jeszcze poodkręcać, bo tu była ta głowica robiona. Wszystkie o-ringi przepatrzeć, wszystkie powierzchnie przeczyścić i będzie można składać na gotowo. Lecę po kolei sprawdzanie głowicy. E, tutaj ją majster planował. Zrobił te gniazda, wszystkie tak jak powinny być, wymienił zawory e, i wszystko jest ładnie ze sobą dotarte, ale nie wiem, co odkręcał, a co nie. Część rzeczy poprzykręcał, żeby się nie pogubiły, część nie. E, wszystko, co tak było w miarę luźne, to odkręciłem. Oczywiście luzy zaworowe są do ustawienia, bo są całkowicie rozregulowane. Tu jest tylko jeszcze jakaś śrubka. Do czego ona jest?
Nie wiem, do czego jest ta śrubka. Tak właściwie to ja nie muszę uzbrajać tej głowicy, bo według serwisówki głowicę można przykręcać rozbrojoną i nie ma tutaj nigdzie na przykład tego króćca. On jest pewnie w układzie chłodzenia. Lecę po kolei. E, mam cały tutaj schemat. Installing cylinder head. Pierwsze co? Cylinder head gasket w nawiasie N E W. Także dam sobie, tu leży. Nowa gasket cylinder heada. I am very good English master. I know very hard words. Pokażę wam, dlaczego mniej więcej to jest takie czasochłonne. Tylko poza kamerą. Dwie śrubki tutaj od głowicy mi zostały. Siódma i ósma do dokręcenia. No i teraz pytanie po tylu latach, która to? Te odrzucam, bo to widać, że są jakieś pokrywkowe na pewno. Te dwie to są na pewno od tego. Ta jedna jest za krótka, więc na pewno nie ona. No i są teraz tak, dwie dłuższe i dwie krótsze. I weź teraz szukaj. Ja już poszukałem, która od czego jest i wiem, że powinny być tutaj te dwie dłuższe. Ale tak to to człowiek do końca nie wie. A weźmiesz trzy milimetry krótszą, no i potem się gwint zerwie, bo nie będzie trzymał całością. Oszaleć można, no nie poszło po mojej myśli. Muszę założyć do ustawienia rozrządu tą pokrywę. I teraz problem jest taki, że jeden korek, te korki są z bardzo miękkiego aluminium. Tutaj akurat jest duży imbus, nie ma problemu. Ale tutaj był mały torks. I no widzicie, co się wydarzyło z tym małym torksem. Już potem próbowałem nawet tym śrubokrętem udarowym i też się obrobiło. No i chyba będę musiał tu jakoś coś mocniejszego naciąć i spróbować to wykręcić. Korek nowy do kupienia. Ale chociaż teraz, żeby go odkręcić, żeby ustawić to wszystko. Multitoolem chyba będzie dobrze naciąć z jednej, z drugiej i potem jakimś takim bardzo dużym płaskim spróbować odkręcić. Spróbuję czymś takim, e, takim dziobakiem, skrobakiem. Być może pójdzie, bo takiego długiego śrubokręta to ja tu na pewno nie będę miał. Troszeczkę, troszeczkę popukam i być może... Być... O kurde! Jak to siedzi? No nic, trzeba będzie jakoś tutaj pobijakiem próbować. Piękna sprawa. Chociaż tyle uratowane. Korek koniecznie nowy, no ale na tym będę mógł odpalić. W razie czego mogę tak zakręcić, tylko niezbyt mocno. To nie będzie widać na kamerze, ale tutaj jest kreska i tam trzeba tak obrócić magnetem, przeciwnie do wskazówek zegara, żeby pojawiła się na magnecie centka. I tu tak samo jest kreska na tym wybrzuszeniu, tak jak powinno być. Kolejne kroki. Jedynie nie rozumiem tego, co to jest F. Remove the wire from the timing chain.
Co mam zdjąć z tego łańcucha? Nie? Tego akurat nie rozumiem. Natomiast następna rzecz to ten napinacz, który myślałem, że może być popsuty, ale obejrzałem i popsuty nigdzie nie jest. Jak on działa? Ano bardzo prosto, trzeba go tu wykręcić, wepchnąć ręcznie. On już jest teraz wepchnięty, ja go potem wepchnę jeszcze raz, wyciągnę go i sprężyną to się potem ładnie dopchnie. Kurde, jedną ręką to sobie można w nosie pogrzebać. O! I on cały czas się napina. To jest jednostronne, jak już się napnie, to się nie cofnie. Dlatego trzeba go ręcznie cofnąć, zakręcić i dopiero włożyć sprężynę. I teraz dopiero przy, przy wkładaniu tego, jak się zakręci, to łańcuch się porządnie napina. Kurde, potrzebuję chyba dwóch rąk, a chciałem to zrobić na żywo. Przydałoby się jeszcze ustawić luzy zaworowe, bo jest wszystko porozkręcane. Wydechowe mają być no takie luźne piętnaście, bo ma być szesnaście do dwudziestu setek, ale zawsze lepiej ustawić troszkę ciaśniej. Dobra, piętnaście będzie w porządku. Luźne piętnaście jest. Także myślę, że szesnaście, no akurat nie mam takiego szczelinomierza. Co mnie zmartwiło, ta pokrywka jest przykręcana na śruby, a tu są wkręcone szpilki. Facet od głowicy musiał to wkręcić, tylko skąd on wziął te szpilki? Gdzie tych szpilek brakuje? Tutaj. Dobra, może... Chociaż chyba też... Nie, no też nie, bo tu jest... Skąd wziął te szpilki? Teraz będę miał zagwozdkę i stres. Że gdzieś w złe ze złego miejsca wziął i wkręcił tutaj. A może to w ogóle nie było od tego... Od tej głowicy. Skąd takie szpilki wziął? Ta pokrywa jest ostatnim takim elementem, którego jeszcze nie założyłem. Jego chcę zrobić na sam koniec, ale wypadałoby okręcić silnikiem, zobaczyć, czy wszystko w porządku tutaj zasysa, czy zawory pracują poprawnie i czy mi, o, wciąga rękę. I o to chodziło. Ma wciągać rękę. O, był ten dźwięk. No i o to chodziło, wszystko w porządku. Kompresja jest, bo chodzi dosyć ciężkawo. No nic, składam i właściwie to widzimy się jutro, bo dzisiaj mi tu zejdzie pewnie do pierwszej, drugiej, ale chcę te wszystkie takie drobne rzeczy, drobne wtyczki, to wszystko sobie poogarniać. Tu na przykład jest coś odkręcone, poluzowane. Tu pewnie był jakiś uchwyt na przewód albo jakaś masa. Tu też nie wiadomo co jest. To wszystko wymaga czyszczenia, bo aż przerdzewiało przez tyle lat. Zrobiła się druga w nocy. Ja już zacząłem tutaj kłada wyciągać i wszystko sprzątać na jutrzejszy dzień, bo bandziora wypuściłem i dawno nie wychodził na ponad godzinę, ale coś go zaatakowało. Bandzior, biedaku, co, jak ty wyglądasz? Pokaż to ucho. Będziemy jutro jechali do weterynarza. No cały taki poobijany. Po co ja ci, ja cię wypuściłem? Mogłem cię nie wypuszczać. Byłeś tu, to byłeś bezpieczny. Chodź, kić, kić, kić. Całe ucho ma rozwalone. Ojejku.
Miałeś się nie bić po kastracji. Dzień dobry, mamy kolejny dzień i powrót śniegu, ale jest na plusie. Fajnie, bo ręce nie szczypią, twarz nie szczypie, ja to lubię takie rzeczy. Czekam na felgo obijacza, on dosłownie za chwilę tutaj powinien być. Ale zanim przyjedzie, to jeszcze szybki bandziorek, jak tam się po nocy chłopak trzyma. On tu jest nadal od rana bez sił, ale wylizał się dosyć mocno. Umył sobie to wszystko i co? No jest taki obolały, siedzi cały czas, ale je, apetyt ma. Będzie dobrze, nie? Jak się go głaszcze, to mruczy. O kurde! Jakim wozem kolega podjechał? Co to się dzieje, że nie busem serwisowym? Ja w roboczych jestem. Dzień dobry.
No.
Czemu nie busem? Co ty tu tak odwalasz?
No zaraz ci wytłumaczę.
To zaraz muszę wyczepać aż buty. Ajajaj.
Ale nie jesteś brudny?
Nie, nie, od olejów nie. Co to się stało, że nie busem?
No bo Golf ostatnio stał dwa tygodnie.
No.
No i te. I wiesz, wczoraj w niedzielę chciałem nim sobie wyjechać do, tam do rodziców.
No.
I człowieku, hamulce to wiesz, jak nacisnąłem hamulec, aż wszystko zaczęło podskakiwać. Tak zardzewiały wszystkie tarcze, że no, że dostałem już zawału, że wiesz, że do wymiany hamulce do przodu, z przodu będą, nie?
Trzeba się nim trochę przejeździć. No. A czemu golfem nikt nie jeździ? Bo Michał zabronił Kasi nim jeździć do pracy, żeby przebiegu nie nabijała.
Nie, że zabroniłem.
I auto traci na wartości.
Nie, nie o to chodzi.
<laughs> No tak mówiłeś.
Chodzi o to, że wiecie, to tam są spyry jak nie wiem, no i mówię, bez sensu jeździć tym Golfem codziennie pięćdziesiąt kilometrów do roboty, żeby się wytukło, wytukło zawieszenie.
No. No. Ale raz w tygodniu by trzeba było.
No, ale raz w tygodniu trzeba, no i...
Ja już teraz też się staram żonglować tymi jeżdżącymi, bo na te jeżdżące to się nic nie poradzi.
No, no. I po prostu trzeba zrobić jakąś wiatę na te samochody, no bo wiesz, co z tego, że teraz na przykład zrobiłem hamulce w lawecie, jak one zgniją na tym dworze i będzie dupa z tego wszystkiego, no.
Jedziemy taką eskapadę dwadzieścia kilometrów po śruby do lawety. Tu jest jakiś sklep ze śrubami. Jak byłem mały, to tu był taki ludzik uspawany z nakrętek i zawsze mi się on podobał i zawsze chciałem takiego. To, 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 o, tak jak ty miałeś, masz tego felgoobijacza małego. To coś takiego.
Tak? Tylko duży.
No oni tu zawsze na biurku mieli i mi się to podobało.
A.
Czy wybór cię przetłoczył troszkę?
No trochę tak.
Trochę tak.
No.
Szukaj wiatru w polu. <laughs> Jak się ukrył, żeby go nikt nie widział.
Mogę nagrać sobie w spokoju?
Możesz mam. Zeszło nam dobrą godzinę. Znaleźć coś to jakiś cud.
Człowiek, no masz taki burdel?
Kolega! I co? Wystarczy umiejętnie manewrować sztaplarką.
Nie.
No, albo przestawić wkłada. E, wkładamy silnik, tylko on nie może być z tej strony włożony, tylko musi być od drugiej strony włożony. Tego trzeba troszeczkę tym przejechać. Proszę tutaj wjeżdżać.
Dobra.
Kolega mnie wyzywa, ja nie mam takiej ogromnej hali. Tu jest mały garaż, tu jest sześćdziesiąt metrów. A u ciebie...
To moja hala kosztowała dwa razy mniej niż ten garaż.
Ta hala, tam ta hala kosztowała tyle, co samochód jak takiej bardzo niskiej klasy.
Tak.
Można by powiedzieć, że zadbane E sześćdziesiąt tyle kosztuje.
Tak.
Czy takie, no.
No to, to tak jest.
Czekaj, za co tu złapię, żeby, bo tu jest wszystko kruche.
No ja złapię tu, za wariator.
Trzeba... No.
Dobra. I teraz tak, trzeba tu jakoś podłożyć.
Pójdę z tamtej.
Tak, i teraz trzeba z drugiej.
Tam tu zbiorniczek masz. O, o, o.
Czekaj, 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 o co znaczy?
No.
Bo tu...
Tu mówi się już, tu u ciebie, tu, patrz, Kuba, tu.
Widzę, ale dołem też.
To przechylmy go, wiesz, pochyl go.
Tak, trzeba go...
Pochyl go. No dobra.
Oj, coś łamie się.
Nie, nic się nie ma. Silnik włożony. Nie no, mega sprawnie poszło, co?
Mega sprawnie poszło.
pięć minut i włożony.
W dwie osoby łatwo, ale samemu to by było męczenia się.
No. No bo byś się bał tam, że coś pęknie albo się złamie, a tak to jest okej, nie?
No. Taka głupia wtyczka to pewnie kosztuje z siedemset złotych.
Może i tak. Nie znam się na cenach.
Są okrutne.
Tak?
No.
Dobrze.
No mówię ci, korbowód taki drogi, że zatarty założyłem. Widzimy się chwilę później. Jedno wielkie mycie. Świeżo przepustnica została tutaj umyta razem z wtryskiem paliwa. Jak się przydaje sztaplarka, e, mogę sobie robić na wysokości wzroku. I teraz tak, ta rama była kiedyś cała przeze mnie malowana. I problem jest taki, że ta farba jest absolutnie do dupy. A w momencie, gdy ramę oddałem do piaskowania, to gościu wypiaskował win i win jest praktycznie nieczytelny. Jak się go zamaluje lakierem, to go nie widać. Jak jest goły metal, to ten win jest widoczny. Dlatego ja nie sprzedaję tego kłada, bo to jest takie no, kontrowersyjne sprzedawać coś takiego. On ma już swoje lata, bo to jest dwa tysiące dziewiąty rok. Na lotu chyba ma tam, nie wiem, z dziewięć tysięcy kilometrów. Dlatego ja składam to na starej korbie. Będzie chodzić, to będzie chodzić, a jak nie, jak już miałbym rozpoławiać cały silnik, to zrobiłbym bym konwersję na siedemsetkę. Wał od siedemsetki, przeciwwaga od siedemsetki, no i wtedy by to było przynajmniej jakieś takie sensowne. A teraz po taniości złożyć na pięćset pięćdziesiąt, jak będzie chodzić super, jak nie, to będziemy kombinować kiedyś tam w przyszłości. Ja to teraz tak wiecie, składam na szybko, ale kiedyś, jak miałem naprawdę dużo czasu i on był rozłożony po śrubce, to tutaj dosłownie według serwisówki była, były trytytki połapane. Każda trytytka według serwisówki jest rozpisana, gdzie ma iść który przewód i on nie jest przypadkowy, że ten jest z lewej, a ten jest z prawej. Dokładnie tak było w serwisówce. Ja kiedyś to naprawdę długo składałem i naprawdę dokładnie. O, tutaj na przykład wszystkie trytytki tak jak w fabryce w tym dwa tysiące dziewiątym roku to wyjechało. Czy jest to przesadą? Zdecydowanie. Ale tutaj macie taki dowód, że to nie jest jakieś tam wymyślanie pod film, żeby były długie, tylko no po prostu ja jak tak robię, to tak jakoś mam, że nie umiem przejść obojętnie.
Timelapse był taki, wiecie, krótki, potem już wyłączyłem go, bo godzinę ponad trwał, skrócony do e, jakiejś tam minuty. Natomiast tak, e, układ paliwowy wygląda na to, że jest gotowy. Tu wszystko podpięte, wąż podpięty, przewód nie wąż. E, wszystkie rzeczy od przepływki są, wtryski podpięte, także mamy to gotowe. Układ chłodzenia podpięty też na gotowo, ale nie zalany płynem. I nie wiem, czy będę go dzisiaj zalewał. Cóż oprócz tego, wszystkie przewody, cały osprzęt silnika podłączony, wybierak zmiany. A dlaczego tu jest taki luz? A dobra, wszystko jest tak samo już tutaj zrobione. Tu chyba linka się zastała. To generalnie jest blokada, żeby trzymając gaz nie wbić wstecznego. I jak tu się zmienia biegi? O, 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 nie, dobra, sorry. Tak, od wstecznego. Ale dobrze, że to nie działa, bo to tylko denerwuje człowieka i tyle z tego wszystkiego jest. Co mi jeszcze zostało ciekawego? No właściwie to już niewiele. Trochę się tak rozpędziłem, no niepotrzebnie na przykład ten wybierak mon- już montuję, ale lecę po kolei wszystko. Yy, także tylko plastiki. Wydech! Ja też ślepy jestem, wydech teraz będę montował. Kurde, tego plastika nie schowałem do środka. Yy, idę właśnie po ten wydech do kontenera, bo nie znalazłem go w garażu. Musiałem go chyba gdzieś tutaj wrzucić. Tak, pewnie, że leży. Nowe uszczelki są. Brakuje mi paru śrubek. Pogubiłem gdzieś, być może jeszcze leżą gdzieś tutaj, w tych osłonach, może w którymś plastiku zaginęły, także brakuje jednej na przykład od wydechu, brakuje jednej od łapy silnika, a to są takie fajne z blaszkami, żeby się same nie odkręcały. Najwyżej takie dokupię, to już jest nic pilnego i ja będę potrzebował chyba jeszcze ten plastik od stacyjki, bo bez stacyjki nie odpalę. Ale to później, na razie wydech. Teoretycznie bez wydechu by odpalił, ale sąsiedzi to by mnie tu chyba na widłach wynieśli. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. Ta, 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 ta. I już przykręcone. Jeszcze tylko tu sprężyny, jeszcze tam przykręcić, ale jak to wygląda? Nie no, ja się cieszę. Jak nie odpali albo będzie coś stukać, klepać i się przytrze i zatrze, to będzie smutno, ale teraz jestem w tym dobrym nastroju, takim, że się cieszę. Nie zalałem go płynami, ale chcę zobaczyć, czy w ogóle silnik zakręci. Nie mam do niego akumulatora, bo akumulator już poszedł na złom. Po tylu latach to w ogóle tutaj siarka z niego wyleciała, to tragicznie to wyglądało. Ja to wszystko tutaj myłem. I podłączyłem zwykły akumulator. Cóż tu się wydarzy? sześć lat, czy tam ile? Nieruszany i...
No i absolutnie nic się nie wydarzyło. Przewody poprawione i podejście numer dwa. Bingo. O to chodziło. Kody błędów dwadzieścia dwa, kod błędu czternaście. Ale to pewnie będzie tutaj na przykład brak tego czujniczka. Ale to jeden, a reszta? R-kę wskazuje. Biegi ładnie zmienia. Dobra, co? Kręcimy? Którym się tu zapalało? Kurde, co jest? Ja nie pamiętam, gdzie to się paliło. Tutaj, zielonym. Cyk. Aha, i za słabe połączenie. Dobra, muszę przeczyścić klemy, bo wszystko pośniedziało. Czemu w ogóle pompa nie startuje? Przeszlifowałem podejście numer trzy, chociaż zakręć rozrusznikiem. Pro... Jest. O, i pompa ruszyła. Dobra, zalewam olejem i wleję tutaj trochę zwykłej wody, bo nie mam teraz płynu chłodniczego, także nic tu nie poradzę. Chociaż nie. Jakieś borygo nawet może i od niego. Jest tam coś Yamaha, to chyba jest płyn chłodniczy od niej. Już widzę te komentarze, że idioto, stary płyn wlewasz do świeżo złożonego silnika. Mało tego, filtra oleju nawet nie wymieniłem. Zaraz zaleję to olejem, odpalę na dziesięć minut i to wszystko będzie do zlania później. I płyn, i olej, wszystko takie dziesięć minut dosłownie. I potem znowu płukanka. I tak ze trzy razy pewnie. Jeszcze trochę jakiejś wody. Mieszankę, bo się zrobi, byleby tylko pompa na sucho nie chodziła tu, tylko i wyłącznie o to chodzi. Jak lałem olej, to wolno spływało olejkiem i wygooglowałem błędy. dwadzieścia dwa jest faktycznie od, od tego czujnika, ale czternaście to jest coś od wału albo wałka rozrządu. I bardzo możliwe, że on nie odpali przez to, no ale spróbujmy. Może akurat. Proszę Państwa, mamy to! Kurde, coś pięknego. Czemu jest błąd czternaście? Zniknął błąd czternaście, dobra. Musiało po prostu parę razy obrócić sobie wałem. No coś cudownego, nie? Chodzić chodzi. Czy dźwięk jest w porządku? Dźwięk jest dziwny, bo nie ma tutaj filtra, więc wszystko takie metaliczne yy, słychać z silnika. Taki, taki świst, taki pi-, pisk, coś takiego, ale to nie problem. Założy się filtr i będzie dobrze. Dobra, jeszcze, jeszcze na parę minut sobie go odpalę. Bandzior się tak wystraszył, że przyszedł do mnie na ręce. Natomiast co? Ja już go tu nie będę dzisiaj palił. Nie będę tu smrodził w garażu na noc. Właściwie na noc. Muszę wam coś pokazać, no bo drugi live Wardęgi sobie oglądam, czyli jakieś dziewięć godzin mi to wszystko zajęło. Coś takiego. I nie wiem, czy to będzie widoczne, ale tam już jest taka poświata. Nie, to nie jest jeszcze wschód słońca. Pełno samochodów. O, tam widać jeździ, ludzie idą do roboty. Piąta trzydzieści, piąta czterdzieści, coś takiego. To jest dzisiaj środa popielcowa i przecież święto i świąteczna praca w gówno się obraca, dlatego robię sobie taki e, dzień wolny, to tyle. E, idę montować i No co, no napiszcie mi coś miłego. To ja wiem, że nudny kolejny odcinek, bo cały czas składany kład, ale jest tego efekt. O, jeszcze taki bonus do wytrwałych. Akurat tu się tak możemy zgadać na serwis dwadzieścia cztery na H. Jak ja idę spać, to Michał wstaje. Która to już jest?
No.
siódma szesnaście.
Dzień dobry.
Kto by pomyślał? Dzień dobry. Ale śniegu nawaliło, co?
No. No nie, no jest masakra, no daj mi spokój.
Okrutnie.
Ale wiesz, to takie grube płaty lecą przynajmniej u mnie.
No, no, no. Ale nie, takie nie leciały, takie to od godziny dopiero lecą.
Takie wiesz,
To to wiesz, tego puchu to tu będzie pełno.
no, no takie pięciozłotówki lecą.
No, kurde, Bluetti mi zamoknie, szawa to wezmę, ale to trzeba czym... O, tu folia jest, to przykryję folią.
Nie no, szaf jest wodoodporny przecież, co ty?
No tak, tak, ale y, mówię o Bluetti.
No.
No, muszę przykryć.
Aha.